W nowym odcinku z y, oczywiście Brookhaven. I jak widzieliście, zmieniłem opis kanału. Teraz są przekrócone filmy o jedenastej. I znowu będą przedłużone, bo dzisiaj miałem akurat wolne od szkoły. Więc dzisiaj mówicie, o co będzie chodzić. Dzisiaj będę się włamywał do domu ludzi i zostać tam jak najdłużej tylko mogę. Pierwszy dom to jest dom osiemnasty do Glovera dwa sześć zero pięć siedem. Yy, dwa sześć zero zero pięć siedem. I musimy sobie iść tu na górę. I oczywiście podstawowe rzeczy to śpiwór. Podstawowe rzeczy to pachołek i drabina. Po co, po co wam rzeczowi śpiwór? A możemy zrobić glitcha, przez który możemy przeniknąć przez ścianę śpiworem. Tylko muszę to zrobić. Okej. Bąk, bąk, bąk. Dobra. Idziemy. Schowam się w pierwszej kryjówce. Mam nadzieję, że tu nie ma właściciela. Proszę. A jak zostanę zbanowany, to będzie dupa. Okej. Okej, mogę się iść na dach schować. Chyba na dach idę się schować. Okej. Tu mnie chyba nie zauważy. Nie, widać. Wyjechał gdzieś do Glover. Czyli go nie ma w domu. Muszę się ukryć gdzieś w jakimś miejscu. Myślałem, że ktoś tam jest, a to tylko kwiatek. Nie ma? Mogę? Mogę iść. Mogę iść. Okej. Podstawię im, kurde, drabinę na dzień dobry. Znaczy, to ja gadam pachołka na dzień dobry. I drabinę. Tu jest do Glover! Tu jest do Glover! Uciekam do basenu. Był taki secret gdzieś. Nie pamiętam gdzie. Usunęli go chyba. Nie, to nie było w tym domu. Ten secret nie był w tym domu. Co ja robię? Dupę mi widać. Okej. Okay. Gdzieś mogę ukryć. I to tu.
Tu się... Okej. No, musimy kolejny serwer znaleźć. Bo jak widzicie, z moim netem jest słabo. Z moim netem jest giga słabo. Musimy kolejne znaleźć serwer. Dobra. Co? Wbijamy na po prostu losowy serwer. Ja nie będę szukał serwera, nie będę robił prywatnego serwera. O to w tym chodzi, żebyśmy musieli wbić normalny serwer. <coughs> Dalej nie wyzdrowiałem. Chociaż jest lepiej. I... Okej, już jesteśmy w BROOKHAVEN. Idziemy sobie znaleźć jakiś dom. Naprawdę nikt tu nie robi domów? Like what the fuck? Okej. Jest tu jakiś dom. Eee, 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 eee. Okej. Okej. Okej, tu jest duży dom, czyli nie zauważam. Bo tak wygląda normalny, normalna postać Robloxa. A tak wygląda ten dom. To nawet nie jest dom, to jest fabryka. O, ja się boję. Już się kunia boję. Dobra. Słyszycie to? To jest bomba nuklearna. I to pokojami. Okej, dobra, ja muszę zostać w domu. Jest oszustwo, jak nie będę w domu. Dobra, ja się tak boję. Jakiś mnie naukowca zabije. Nie wiem, o co tu chodzi z tym. Kto w ogóle takie coś zrobił? Idę się ukryć i szukam nowego domu. Okej, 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 okej. Dobra. Do bedroomu. A! Moje oczy. Jest jakiś dom? O, jest dom! Ktoś tu jest. Ktoś tu jest. Ktoś tu jest w tym domu. Ktoś... Kurde, był taki glitch, że bierzemy to, bierzemy to, robimy na maksa pomniejszenie. Czekajcie, muszę kamerkę odsunąć, dobra? Mam. I teraz robimy niby tak. Okej. Dalej działa, bro. Tu się mogę ukryć pod schodami. Okej, fajnie mnie nie widać. Mam nie. Ktoś jest w tym domu? Chyba nie, bo było auto zaparkowane, one są tak R P, czy wiecie.
Ej, czy właśnie znalazłem najlepszą kryjówkę? Okej. Okej, tu mnie nie znajdą na sto procent. Chociaż oni chyba nie używałem toalety. To... Nie wiem. To jest jakiś dom dziewczyny. Ja chyba stąd idę. Nie jest w ogóle jakiś dom fajny. Jeszcze raz. Spam, spam. Spamuję. Dobra, uciekam. Uciekam, bo jeszcze mnie złapie ktoś. Jest dom! Okej. Okej, dobra. To mam dwadzieścia cztery Amilow. To jest ten sam chyba. Proszę. Jadłem teraz zupkę chińską. Po nagrywce. Okej. Tutaj. Ona tu jest. Ona jest w domu. She's at home. Wyłaź! Okej. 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 Czy to jest Amilow, czy jakaś jej bestii? Zaś. Nie wiem. Muszę zobaczyć. To. To jest Amilow! Sneak, sneak. Muszę być takie sneak, sneak. Sneak, sneak! Oj! Kurde, ale to było takie emocjonujące. Ja nie mogę. Ja nie mogę. To było śmieszne. <coughs> To było fajne. Kolejny dom, kolejny dom na stusy. Chyba to byliśmy. Ale może wrócić. Chyba poszła po mleko. Okej. Okay. Na górze cały czas się ludzie ukrywają.
Gdzie będzie safe? No, zasady są takie, że muszę obrabować safe. A jak nie obrabuję, to film się kończy. Gdzie jest safe w tym domu? Pieprzony. W łazience? W łazience. Co? Okej. Jezu! Idę. Idę do familii, kurde. Idę do familii. Idę do familii, jo. Familii idę.